Nie wiem, kto to dzisiaj powinien usłyszeć, ale ten cytat odmienił moje życie. Nic nie możesz zyskać bez straty. Nawet niebo domaga się śmierci. Chcesz się wznieść? Musisz zaliczyć dno. Musisz stracić aktualnych ludzi, których masz obok siebie. Musisz poświęcić swoje poprzednie życie. Więc na początku zadaj sobie jedno kluczowe pytanie. Czego tak naprawdę się boisz? Może tego, że będziesz silny, silna, dumna, arogancka, bogata. I może wtedy nikt nie będzie cię lubił z twoich najbliższych znajomych. Tylko dlatego, że będziesz więcej zarabiać. Tylko to, co tracisz, nigdy nie jest większe niż to, co możesz zyskać. Prawdziwa strata to zostanie na tym poziomie, na którym aktualnie jesteś. Ta wersja musi umrzeć, by narodziło się coś lepszego. Koniecznie zapisz tą rolkę, gdy złapiesz chwilę zwątpienia.